Zacznijmy od pojęcia, które nam tutaj będzie towarzyszyć, czyli sensitive reader. Człowiek, osobny byt, jak ustaliłyśmy przed chwilą, być może osobny, być może jest to tylko ktoś piastujący funkcję w wydawnictwie redaktora, który zajmuje się również i tym. Jest to osoba, która czyta książki, teksty wrażliwie, czyta i wyszukuje się tam treści pod kątem dyskryminacji, czyli zwraca uwagę na dyskryminujące treści, by je zmienić, jakby wyrzucić, ominąć, więc no, to wszystko to jest ze znakiem zapytania, ponieważ o tym dzisiaj będziemy rozmawiać, czyli o cenzurze.
Wrażliwie. Niekoniecznie bym powiedziała, dodać przypis. Mhm.
Jakby nazwałam to tak domyślnie cenzurą, bo wiele tutaj ataków, Boże, to też jest nacechowane. Jak tu nie nacechowywać rzeczy? Wiele tutaj opinii jest, że jest to już cenzura, a tutaj chodzi przede wszystkim o zmienianie przekładów,
Mhm.
po prostu zmienianie tekstów starych.
No, poprawianie książek.
Okej.
Żeby spełniały jakieś standardy, które sobie, nie wiem, współcześnie uznajemy, że są właściwe.
Dobrze.
Tak.
Widzę, że z kopyta wyszłaś. Nie wiem, ja po prostu tutaj krążę, jak neutralne słowa.
Nie, ja jestem z kopyta, bo ja mam bardzo prostą odpowiedź. Według mnie nie powinno się tego <laughs> robić i tyle.
No.
No więc ja jestem tutaj bardzo twarda. Jakby nie oznacza to, że książki powinny być podsuwane bez kontekstu, ale jest tyle narzędzi, które sprawiają, że jesteśmy w stanie właśnie rozmawiać o literaturze, literaturze, która powstała kiedyś, która powstała w innym kontekście historycznym, społecznym, że zmienianie, zwłaszcza klasyków literatury, jest według mnie niepotrzebne, dlatego że mamy masę narzędzi, które mogą nam pomóc, na przykład dodanie przypisu, wytłumaczenie czegoś, stworzenie jakiejś przedmowy, albo żeby się pojawiło jakieś, no właśnie, najlepiej, żeby to była przedmowa albo posłowie od jakiegoś badacza, od osoby, która zna ten temat, nawet od redakcji, tak, która powiedzmy na przykład wznawia dany tytuł albo na nowo go wydaje, albo po raz pierwszy wydaje jakiś historyczny tytuł, który nigdy nie był przetłumaczony na przykład na język polski, tak?
Mhm. Mam szereg newsów, z których wypisałam sobie informacje, co ostatnio zostaje poprawione i wyciągnęłam wnioski, czy ciekawe, czy nie. Mogę przeczytać parę przykładów, jeśli chcesz.
Zapraszam.
Dobrze, pierwszy był Ronald, nie Ronald Weasley, tylko Roald Dahl. <laughs> Jezu. Nazwiska angielskie. Autor Charlie'ego i Fabryki Czekolady.
Mhm.
Może będzie wam bliżej znane niż pan Roald Dahl, którego zostało przede wszystkim usunięte słownictwo tutaj. Na przykład nie ma określeń szalony, nie ma określeń gruby, nie ma takich określeń jak olbrzymi, Pani Głuptakowa zamiast być brzydką i bestialską jest po prostu bestialską. Agata Łomot to teraz najbardziej straszliwa kobieta zamiast najbardziej straszliwa samica.
Mhm.
Niekobiece, tudzież nieprzystające damie też zostało zmienione na niegodne. No i w kolejnym jakimś przekładzie, bo tutaj chodziło o Charliego i fabrykę czekolady, a tutaj mamy już Jakubek i brzoskwinia olbrzymka. Zostało poprawione obrzydliwie gruba i zostało usunięte chuda jak drut i sucha jak kość, tylko bardziej. W nowych wersjach rymowanek skupiamy się tylko na ich paskudnych charakterach. W Wiedźmach po akapicie informującym, że pod swoimi perułkami wiedźmy są łyse, pojawił się dopisek, że istnieje wiele powodów, dla których kobiety mogą nosić peruki i nie ma w tym nic złego. I w sumie to by było tyle, jeżeli chodzi o tego autora. I na tym moglibyśmy skończyć, ale pojawiły się nowe newsy. Pojawiły się newsy o tym, że zostaje zmieniony James Bond. Tu chyba może bardziej grzać opiniodawców niż tamto, bo tamto to jest, no, Charlie, fabryka czekolady, kojarzymy.
Mhm. Ale
Johnny Depp, jakby kojarzymy. Jakieś tam dla dzieci, ale nasz James Bond, najsławniejszy agent 007 na świecie,
jakby, mówisz, jakby James był Januszem, a nie Jamesem.
on pochodzi z Ciechocinka. No właśnie, z okazji 70-lecia wydania Casino Royale jakby pojawiły się nowe wydania i zostały w ogóle opatrzone notą, że ta książka jest napisana w czasie, w którym na porządku dziennym były wszelkiego rodzaju obraźliwe sformułowania. Więc w wydaniu dokonano szeregu zmian z jednoczesną dbałością o pozostanie jak najbliżej oryginału.
No i to jest clue, tak naprawdę.
Tak.
To jest rzecz tego, że okej, róbmy nowe tłumaczenia. Ja jestem zresztą fanką nowych tłumaczeń, ale te tłumaczenia właśnie powinny jednocześnie jak najlepiej oddawać pierwowzór, tak? Bo to są jednak słowa jakiejś osoby autorskiej, a z drugiej strony w momentach, w których na przykład chcemy podkreślić jakiś kontekst, żeby właśnie się pojawiało ta nota od redakcji, przypis, cokolwiek, bo to nie jest tak, że teraz, już nie mówiąc o tym, że nie wiem, że standardy, które teraz tworzymy, że one według mnie są złe.
Mhm.
Według mnie one są dobre, według mnie one są jak najlepsze i bardzo mnie cieszy to, że literatura, zwłaszcza która powstaje współcześnie, jest coraz bardziej inkluzywna w wielu przypadkach. A jednocześnie mamy ten element tego, że jeśli potraktujemy to obiektywnie, że te wartości, które teraz wyznajemy, te wartości, które mnie są osobiście bliskie, one mogą być kompletnie inne za 10, 20 czy za 100 lat.
I co, będziemy za każdym razem zmieniać te książki? Nie, chodzi o pokazanie właśnie ich w tym nowym kontekście, bo książka i jakby jak ten byt literacki, który gdzieś tam sobie funkcjonuje, on powstał w danym momencie historii.
Mhm.
On może być różnie rozumiany współcześnie, on powinien zachęcać na przykład do rozmowy, zwłaszcza na przykład mam, nie wiem, problem z Pustyni i w Puszczy, które jest omawiane jak w sumie, nie wiem, święta prawda prawie historyczna w wielu szkołach podstawowych, a pokuszenie się o to, żeby właśnie przedstawić dzieciom, jak wygląda to i dlaczego takie słowa, a nie inne były wykorzystywane, byłoby jak najlepsze przy nieodsuwaniu tej lektury. Chociaż ja mam akurat bifa z Pustyni i w Puszczy, bo nie uważam, że to jest słaba książka.
No. Ja uwielbiałam.
Ale to już jest jakby osobiste zdanie dorosłego, tak?
Mhm.
Ale tu bardziej chodzi o to, żeby pokazać ten kontekst i to, w jakim on momencie ta książka powstawała, dlaczego niektóre zjawiska są przedstawione z takiej, a nie z innej perspektywy i tak dalej.
Powiem ci, że z tym Jamesem Bondem rodzi mi się pewnego rodzaju taki zgrzyt, jeżeli chodzi o poprawianie tych treści, bo z tego, co wyczytywałam, zostały poprawione przede wszystkim przez przedstawienia czarnych osób i zostały tam usunięte no, te N-word, dokładnie, wulgaryzmy, jakieś takie podkreślenia.
Mhm. Wulgaryzmy, tak.
Tam był taki fragment o gangsterze i tam było bardzo mocno pokazane, że jest gangsterem dlatego, że ma taki kolor skóry.
Mhm.
Więc zostało to dokładnie, zostało to przeredagowane, ale wszystkie kwestie rasistowskie dotyczące osób z Azji, czy osób homoseksualnych, osób niepełnosprawnych nie zostały już przeredagowane.
Czyli wszystkie wątki rasistowskie. Mhm.
Więc tutaj
Może trudniej nie jest nawet, żeby zmieniać to. Myślę, że najtrudniejsze jest przyznanie do tego, że James Bond
jest rasistowski.
jest rasistą i tego to wychodzi po prostu jakby z perspektywy współczesnej.
Tak, tak.
Tak? No, to jest postać, która na tamte czasy może nie do końca byłaby przez wszystkich uznawana za rasistowską.
Mhm.
Na współczesną perspektywę już tak, do tego jest homofobem i może należy się po prostu z tym pogodzić. Można go lubić jako bohatera albo nie, ale on jest takim, a nie innym bohaterem.
Tak.
Nie musimy tworzyć tylko pozytywnych postaci, nie trzeba zmieniać postaci tak, żeby one były tylko światłymi pierwowzorami, które niosą ze sobą kaganiec wybawienia i oświaty.
Podcast zrealizowany we współpracy z Mediateką Memo.
Gdy nie było już nikogo, zostało przemianowane na nie było już nikogo Agaty Christie, to też mnóstwo osób się bulwersowało, bo wcześniej było to 10 i tutaj mieliśmy to obraźliwe określenie osób czarnoskórych.
Tak. No to, ale to też, to jest ciekawa akurat kwestia, bo akurat i nie było już nikogo jako tytuł całkiem pasuje do tej książki. I ja lubię ten nowy tytuł.
Tak.
Uważam, że on jest bardzo dobrze zrobiony i że ciekawie się to czytało jeszcze w perspektywie, bo ta rymowanka, z której pochodził ten poprzedni tytuł, ona jest oczywiście zachowana, no bo ona tworzy nam całe clue jakby tej fabuły i tej zagadki, którą trzeba rozwiązać, ale ona też była opatrzona w tej wersji, w której ja czytałam, po prostu przypisem.
Mhm, tak. Tak. Co ciekawe, ten tytuł nie został w żaden sposób na nowo Powstały jakby ta piosenka, która właśnie na początku no, istnieje, w sensie od tej piosenki wziął się pierwszy tytuł, w ostatnim wersie jest to i nie było już nikogo, więc to zostaje cały czas w tym samym kontekście.
Mhm. Tak. Więc jakby tutaj znowu, tu mamy bardziej, myślę, taką kwestię nie tego, żeby coś zmieniać właśnie na takiej zasadzie, żeby coś wygładzać, bo to zostaje, tylko na tej zasadzie, żeby wyciągnąć trochę rękę, żeby zmienić troszeczkę perspektywę. I wydaje mi się, że to pod tym względem jest dobre, jest ciekawe, bo to jest dla mnie przynajmniej w tym jednak aspekcie i w tej sferze takiego odczytywania sztuki trochę na nowo, odczytywania literatury na nowo, to trochę jak z tym tłumaczeniem, żeby szukać tego najbliższego tłumaczenia i tego, które jednocześnie będzie najciekawsze, tak mi się wydaje.
Mhm. Ja chciałabym tutaj dodać o jednym zdaniu, które zostało wykreślone. To jest opis czarnej dziewczyny, ale po prostu to zdanie jest dla mnie tak bekowe, że chciałam je przeczytać.
Mhm.
Więc jest to opis właśnie tej czarnej dziewczyny jako osoby o torsie z czarnego marmuru, który cieszyłby rzeźbiarza. Jakby to zdanie jest takie cringe'owo XD. Po prostu.
Jakby co to jest w ogóle za metafora?
<laughs> O Boże.
Ale czy rozumiem, że w takim razie białe kobiety są z białego marmuru, który cieszyłby rzeźbiarza?
Marmuru, który też cieszyłby rzeźbiarza, no właśnie, nie, to jest coś w stylu Niemiec płakał jak sprzedawał, no rzeźbiarz cieszył się jak rzeźbił. No właśnie, tutaj nasze polskie nowe casy, <laughs> nowe szaty cesarza.
Nowe czasy, współczesne czasy. Aha.
Został tutaj pewna pani, pewna matka podzieliła się zadaniem z książki siedmioletniego syna bodajże, albo dziecka. Nie, Boże, nie wiem, która to klasa, bo już się pogubiłam. I chodziło o to, żeby przeczytać zdanie i zakryć je, a potem napisać z pamięci.
Mhm.
I zdanie było: tłum gapiów oglądał nagiego władcę. No i tutaj matka powiedziała, że nie powinno być czegoś takiego, że dzieci w szkole czytają nowe szaty cesarza, ponieważ dzieci są narażone na takie treści, że oglądanie nagiego cesarza, i tutaj cytat, może przesadzam, ale dzieci w wieku 7 lat nie powinny wyobrażać sobie nagich mężczyzn. Napisano to tak, jakby to było normalne, a nie jest. Co będzie w następnym roku? Zajęcia praktyczne? Interwencja w tej sprawie powinna się roznieść po całej Polsce, bo niedługo co druga trzynastolatka będzie w ciąży chodzić. Stała czytelniczka e-Poznań. <laughs> Jakby...
Jakby chciałabym, żeby, nie wiem, ktoś opisał moją minę, którą teraz mam, ponieważ wyglądam jak odłupany kawałek tego białego marmuru, który został porzucony gdzieś w rogu. No ja nie mogę. <laughs> Co?
Rozumiem, że dzieci nie są nagie i ich rodzice też nigdy nie byli nagicy.
Pamiętam, że gdy czytałam tę baśń, ona mi się bardzo podobała. W ogóle bardzo mi się podobały też bajki.
Mhm.
I bajki no zawsze były takie, że ten cesarz był jednak do pasa w górę, gdzieś tam tłum zasłaniał czy coś takiego.
No.
I nigdy sobie nie wyobrażałam, jakby w mojej głowie jakoś nie istniał obraz.
Bo niech...
Oni byli Simsami, oni byli lalkami, prawda?
Bo nie o to chodzi w tej baśni, <laughs> że on jest nagi.
Nie o to chodzi. Bardziej były heheszki, że wszyscy widzą nagą dupę władcy, co nie? Jakby to było takie.
I to jakby ten element tego, że jak masz ten koszmar, że wchodzisz do szkoły i okazuje się, że zapomniałeś ubrania.
Dokładnie, ale bardziej chodziło mi o w tym newsie o to pytanie, które sobie zadałam. Co powinno być zmieniane, a co nie? I kto o tym decyduje? Tak, wiesz, wiecie, rzuciłam w eter pytania, po czym się zastanowiłam, myjąc zęby. Czy mam jakieś wnioski? Nie mam. <laughs>
No to ja mam odpowiedź, to znowu jest, no niestety moja niezgoda z tym, że jeśli, może inaczej, wyobraźmy sobie świat, w którym usuwamy te wszystkie rzeczy, w którym wywalamy z książek, zwłaszcza tych, które powstały kiedyś, wszystkie elementy rasistowskie, homofobiczne, nagość, seksualizację, erotykę, wszystko, wszystko, wszystko jest takie gładkie.
Mhm.
To jak mamy się nauczyć rozróżniać, co jest dobre, a co złe? Jak mamy się nauczyć rozróżniać to, czy jakimi chcemy być ludźmi, jak chcemy postępować i jak chcemy zachowywać się wobec innych? To, że z literatury wyłączymy te problemy, albo je ugładzimy, albo je ukryjemy za warstwą czegoś innego, nie sprawia, że te problemy znikają. Nie sprawia, że coś takiego powstało. Nie usuwa z nas wstydu, że okej, no musimy się chyba jednak z tym pogodzić, że no dzisiaj na szczęście, mam nadzieję, mniej osób jest rasistami, a kiedyś większość była rasistami, bo tak to wyglądało i dlatego powstawała taka, a nie inna literatura.
Mhm.
No trzeba, no nie wiem, mam ochotę powiedzieć deal with it i po prostu. I to wszyscy, od dzieci, po nastolatków, przez dorosłych, aż po takich staruchów jak my. No bo co? To jest po prostu głupie. <laughs> Jakby, nawet to jest na takiej zasadzie, że to budzi aż taką we mnie taki bulwers, że dochodzę do momentu, w którym chciałabym was zasypać argumentami, dlatego, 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 a w pewnym momencie mam takie <sighs> nawet nie chce mi się mówić na ten temat, dlatego że wydaje mi się, dla mnie jest to tak oczywiste, że właśnie osadzamy coś w kontekście, że tłumaczymy, że staramy się o tym rozmawiać, że rozwiązaniem nie jest usuwanie czegoś i zapominanie o czymś, bo to sprawia to, że kiedyś było źle, a dzisiaj staramy się, żeby tak nie było, sprawia, że przechodzimy przez ten proces, że właśnie dążymy do tego, co wydaje nam się dzisiaj moralnie na przykład lepsze.
Mhm. Mhm.
Gdyby nie było tego złego z tyłu, gdyby ktoś to wykreślił i wymazał, to jak mamy się zmieniać, jak mamy ewoluować? Jak?
Popieram.
Podpisuję się pod tym. Basia Słowotoki. Nie wiem, czy jeszcze coś mogę dodać oprócz Król jest nagi.
Bajo.